Cześć, dzień dobry, witajcie na sesji wtorkowej. <clears throat> 24 dzień stycznia, zapraszam na poranny przegląd techniczny. Zaczniemy od wykresu euro-USD, czyli główna para walutowa. Tutaj nam cena odjechała w dużej mierze od tego poziomu FS100, wcześniej zaksięgowała też tą strefę. Natomiast przechodząc już też do aktualnych układów, jakie moglibyśmy sobie wyznaczyć, bo widzimy, że zbliżamy się do wierzchołka z sesji wczorajszej, to było otwarcie tygodnia i otwarcie sesji europejskiej. Jakbyśmy szukali punktów odniesienia do tego wierzchołka, to zobaczcie, że musimy zejść bardzo szeroko, bo będą to schematy niemal na interwale tygodniowym. Jeszcze w ramach wstępu sprawdźmy sobie, jak to się odnosi właśnie do tych szerokich mierzeń, a zbliżamy się do 50, jeżeli chodzi o wycenę euro-USD, czyli mierzenie 50% tutaj szerokiego swingu spadkowego, no bardzo szerokiego, bo tu 1,2350 startujemy, a dołek jest to poziom poniżej parytetu, czyli 0,9550 mniej więcej, także tutaj mocne spadki przez okres kilku miesięcy, czy około półtora roku niemal były budowane i teraz to odreagowanie w okolicy 1,0950, zaraz prawdopodobnie napotka to mierzenie 50%, które stanowi tutaj szeroki poziom oporu. A jeżeli chodzi o te wąskie schematy, myślę, że nawet i możemy na 15-minutowym sobie coś wyznaczyć. Chciałem tutaj dokonać pomiaru tego swingu spadkowego, który w dniu wczorajszym był budowany. No i na naszej drodze 61,8, na które tak naprawdę reagujemy obecnie, zaznaczymy sobie to strefą. Jeżeli oglądacie tę analizę, to zwróćcie uwagę, na jakim poziomie znajduje się obecnie wycena ETK i czy jeszcze być może jest okazja, żeby podłączyć się do sprzedających właśnie w ramach rozegrania tej strefy podażowej, tak? Czyli 1,0895 poziom oporu na euro USD. Idąc dalej, GBP USD, czyli funt brytyjski w stosunku do amerykańskiego dolara. Tutaj strefa FS100 jeszcze cały czas niezagrożona, bo mamy tutaj układ z dosyć szerokim mierzeniem. Dokonywałem tego pomiaru w dniu wczorajszym, jak nagrywałem też dla Was te scenariusze poranne, natomiast liczyłem na to, że te spadki będą jeszcze bardziej kontynuowane, jeszcze głębiej kontynuowane, chociaż ten okres sesji europejskiej całkiem fajny, bo amerykański dolar zyskiwał w stosunku do funta i też wydawało się, że możemy nawet i osiągnąć tą barierę podażową. Natomiast jest kontra do tego ruchu i zobaczymy, jak sytuacja się dalej potoczy. Zobaczymy, czy być może dzisiaj będzie pełne zaksięgowanie. Myślę, że jak Dokonamy sobie pomiaru tutaj na korekcie prostej, to możemy otrzymać potwierdzenie dodatkowe i zobaczcie, że tak też się dzieje. Korekta prosta, czyli ten zygzak 1 do 1. Mamy podwójne F100 w tym przypadku. Dopiero dzisiaj możemy sobie to mierzenie poprowadzić, bo odkładamy to od dołka z tej świecy godzinowej z godziny 8, czyli która obecnie się jeszcze kształtuje. No i FS100 nam się tutaj klastruje 1,2290, podwójne FS100, strefa ZZB, a więc bardzo silna strefa wsparcia na wykresie GBP USD. Oczywiście, czy będzie okazja rozegrać poziom, zobaczymy. Trzeba mieć też na uwadze, że być może będzie trzeba lekko aktualizować to mierzenie, jeżeli pojawi się nowy wierzchołek. Idąc dalej, w przypadku USDJPY, tutaj dosyć taki szybki schemat na korekcie pędzącej 1 do 1, taki najbardziej oczywisty, jeżeli rzucimy okiem tak pierwszy raz na wykres i tutaj na perspektywę na interwale jednogodzinowym. Strefę oznaczymy sobie kolorem zielonym na pewno. Zobaczcie, raz, dwa i teraz trzeci odcinek, czyli trójfalowy schemat na korekcie pędzącej AB równa się CD. Takie założenie tutaj też stawiamy. 129,30 poziom wsparcia na ujku. No zobaczcie, że ta dynamika całkiem fajna cały czas się utrzymuje, więc pomimo wyceny 129,80 około 50 pipsów nam brakuje. Spokojnie jest to target nawet na te godziny dzisiaj przedpołudniowe na USDJPY, a więc 129,30 poziom popytowy. I wybicie na złocie, trzeba też to zauważyć, że 1940 jest obecnie testowane i naruszane na rynku złota, także spoglądamy dalej, jeżeli chodzi o kolejne ograniczenia. Na tą chwilę ciężko będzie wyznaczyć jakieś układy korekcyjne, na które moglibyśmy zagrać, bo jesteśmy na szczycie tak naprawdę w ostatnim czasie, więc nie ma sensu układów korekcyjnych wyznaczać, bo za chwilę będzie to wymagało aktualizacji i też będzie mogę niektórych wprowadzić błąd, więc jeżeli pojawi się korekta, rozpocznie się korekta, to wtedy dopiero coś takiego zrobimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jutro od rana. Natomiast dzisiaj mogę tylko przypomnieć schemat szeroki, ten średnio długoterminowy, a więc strefa docelowa 1980-1975 dolarów za uncję. To jest ta bariera szeroka na rynku złota, tak, jeżeli chodzi o poziom górnego ograniczenia, poziom oporu. Ta sama sytuacja najpierw na USD PLN, tutaj oczywiście też, jak pamiętacie, szeroki układ 4,16, 4,17, strefa wsparcia, docelowa strefa wsparcia, jeszcze spora przestrzeń nam brakuje, powiedzmy 1500 czy nieco ponad nawet. A jeżeli spojrzymy sobie bardziej lokalnie na ten rynek, bo czasami też warto zerknąć powiedzmy na interwale 4-godzinowym, Tutaj, jeżeli ktoś poluje na zagranie pozycji długiej, bo pewne symptomy się do tego pojawiają na tym interwale 4-godzinowym, widzimy, że wyraźnie jest jedno odreagowanie na sesji z 13 w piątek, czyli sprzed kilku dni. No i podejście z dnia wczorajszego, tutaj z godzin otwarcia sesji europejskiej. To jest kolejny motyw pod to, że być może te długie pozycje warto obecnie na USD PLN rozważyć, jakaś większa korekta będzie tutaj budowana. A broniona strefa to jest 4,3100, 4,3150, 4,3100, taki powiedzmy zakres 50 pipsów. Warto tutaj spoglądać, jak cena będzie się na tym obszarze dalej zachowywała.